Witajcie, jestem Rafik, a to jest kolejny odcinek Making of z mapy Górale V dwa. I nie przedłuża-, nie przedłużając, rozpocznijmy pokazywanie kolejnych, e, to postępów. Jak widać, dodałem na mapie już wstępnie te, te, te zakończenia mapy. Te, te, te tak zwane te plany dwa D takie. Tu już mamy pociągniętą drogę, tak, e, jak widać. No, najlepiej jak się postarałem, jak umiałem. Zasadniczo w tej części mapy się zbyt dużo nie zmieniło. No, mamy tamtą roślinność, teges meges, jakieś krzaczki. <coughs> Przepraszam. No, zasadniczo no to jest ok, mi się podoba, jeszcze tam będą ewentualnie jakieś upiększenia. Tutaj myślę, że nic się nie zmieniło od ostatniego making of'a, tak ogólnie nie pamiętam jak to mniej więcej tam było, ale jeszcze nie było na pewno tych dróg. Tutaj też się zbytnio nie zmieniło, mamy, e, tutaj jeszcze tak prowizorycznie wstawioną stację, która będzie wszystko obrobione, jakieś tam domki, zabudowania tego smeges. Ruch uliczny, który jeszcze działa nie trochę nieudolnie działa. No, on tu się jeszcze blokuje, ale to będzie poprawione. To już widzieliście, tutaj Hanka w kartonach. E, mamy budynek, e, Biedronki, e, wymodelowany przez Przemka. Tutaj mamy ekspe-, pana ekspedienta. I jeszcze jak słyszymy, słychać, e, kasę. Także tak wygląda Biedronka. Tu mamy jakąś drogę, mamy tutaj w Reglinach błotko, jakieś tutaj pola. Tutaj trochę od dupy strony zacząłem z tyłu, ale to nie ma problemu, przejdziemy tutaj sobie. Tu mamy trochę zmniejszone boisko niż oryginalnie ono jest. Mamy stację, mamy skup złomu, mamy sklepik Agromet, już wstawiony pierwszy budynek, jakieś wstępne flagi. Tutaj na to nie patrzę, to będzie poprawione. Tu mamy jakieś tam pola, tu rachu, ciachu, jakaś droga ładna polna wchodzi pod kątem, mamy dwa pola, tak to wygląda. Tu mamy już wstępnie ogółem zakończenie. Tutaj mamy większe pole, ono jest skupowane. Nawet, e, ono jeszcze będzie poprawiona tutaj cena oraz ilość areału, ale to wszystko potem. Na razie tylko tak wstępnie jest porobione. Tu mamy jakąś większe, tą większą łąkę. No i wisienka na torcie, czyli skup według Ogiego. Tak nazwałem, ponieważ projekt, e, na ten skup podesłał, nie wiem, powiedział mi, dopomógł, wspomógł, e, Ogi. Pozdrawiam serdecznie oraz całą resztę innych osób. Jak to wygląda? Wjeżdżamy sobie tutaj, tu będzie stała, znaczy, o, już stoi tabliczka skup zbóż. Wchodzimy i tak, e, tutaj mamy dla pszenicy, tutaj mamy dla kukurydzy syp, tu mamy powiedzmy dla jęczmienia i dla rzepaku. E, no i tu dla każdego zboża bądź, e, materiału Towaru, mamy osobne wysypywanie. Tutaj mamy ładnie jakieś tam buraczki. Yy, przepraszam, ziemniaki. Rzecz jasna. Wszystko jest połączone bardzo fajnie takimi rurami. Tu już zauważyłem, że nie ma kolizji. Jest, już mi się to nie podoba. Ale to potem poprawimy. Mamy ładnie połączone te silosy, jak widzicie, rurami. I tu najfajniej to wygląda, jest połączone, mamy podpórki. I tutaj do, do młynu. Mamy to wszystko połączone. Tak to wygląda. Bardzo dużo się nad tym męczyłem, także dajcie łapkę w górę za wytrwałość. Trzymajcie kciuki, abym mapę wydał. Wstępnie, znaczy wydał jak najszybciej oczywiście, bo mapa rzecz jasna, że będzie wydana. Wstępnie, yy, wstępna, to znaczy, że nie jest ona pewna, ale wstępna data premiery przewiduję na szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Ale nie liczcie się z tym, że mi się uda, bo to jest mało prawdopodobne, jak już to pewnie będzie na święta Bożego Narodzenia. To jest z mojej strony, piszcie, czy wam się podoba, ewentualnie jakieś uwagi, inne takie i, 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 i trzymać kciuki, żebym dotrwał do końca i ten. To tyle. Dzięki serdecznie za uwagę. Do, a, jeszcze jedna uwaga. Niedługo będą kolejne let's playe. To przez to, że yy, ostatnio nie było tych let's play, to jest dlatego, że się wziąłem solidniej za mapę, ale teraz chcę jakoś równowagę zachować i być aktywnym na YouTubie, jak i yy, aktywnie robić mapę. Dobra, to tyle. Yy, widzimy się, a właśnie jeszcze jedno, widzimy się na live'ach i na Facebooku, lajkować, lajkowajcie Facebooka i wbijajcie na Twitcha, tam w weekendy zazwyczaj od piątku do niedzieli leci stream bardzo długo, także serdecznie zapraszam, tam możecie popatrzeć, jak sobie na żywo robię mapę, bądź yy, inne rzeczy robię. Dobra, teraz już na pewno kończymy. Dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się i papaciaki, hej!